W Nawiadach w siedlisku Tagomago odbyły się po raz pierwszy dwudniowe regionalne zawody jeździeckie w skokach przez przeszkody. W sportowej rywalizacji wzięło udział około sześćdziesięciu zawodników.
Zawodnicy przyjechali no tutaj z regionu głównie, ale także też byli z Warszawy, z Ostrołęki, więc e, trochę z, e, z Pasymia, więc też trochę więcej kilometrów mieli do dojechania. E, oczywiście organizatorzy też startowali, pierwsze kroki stawiali, między innymi ja, e, w najniższym konkursie, ale udało się na czysto przejechać, więc też jesteśmy zadowoleni. Oprócz tego jeszcze koleżanka z klubu e, też przejechała, też e, znalazła się na, może nie na podium, ale tuż, tuż, tuż za, wyjechała do, do, do dekoracji.
W siedlisku Tagomago od lat prowadzone są lekcje jazdy konnej, ale dopiero pierwszy raz postanowiono zorganizować tu zawody. I to był strzał w dziesiątkę, bo warunki do sportowej rywalizacji są tu po prostu świetne.
Jesteśmy stajnią, mamy tutaj naszych jedenaście koni, prowadzimy klubik jeździecki dla dzieci tutaj z okolicznych wsi. Dzięki temu też możemy rozwijać tutaj młodzież w tym kierunku. Oprócz tego u nas skąd to się wzięło, no jest jakaś tam pasja, która gdzieś tam się narodziła jeszcze za małego dzieciaka. No i tak myślę, że to trochę siła, siła uporu, trochę miłość do tych zwierząt i to wszystko razem pozwoliło, żeby coś takiego zorganizować.
Zawody cieszyły się sporą popularnością widzów, wśród których znalazła się minister edukacji narodowej Joanna Kluzik-Rostkowska, pasjonatka jeździectwa.
Ja jeździłam bardzo dawno temu w czasie studiów przez kilka lat, potem nie jeździłam przez dwadzieścia pięć i trzy lata temu wróciłam do jazdy konnej. Właśnie wróciłam tutaj w tej stajni w Mojtynach, także od trzech lat, kiedy tylko jestem na Mazurach, zawsze tutaj zaglądam i jeżdżę. Moja ulubiona stajnia, mam tu swoje ulubione konie. Bardzo się cieszę, że udało się zorganizować te zawody i mam nadzieję, że to pierwsze, ale nie ostatnie i że w przyszłym roku też będą kolejne.
Minister Kluzik-Rostkowska bardzo często gości w gminie Piecki, lubi ten region i zawsze chętnie tu odpoczywa.
Ja Mazury w ogóle bardzo lubię, szczególnie lubię tutaj te tereny. Mam swój ulubiony sklep w Pieckach, <laughs> mam swój ulubiony sklep w Mrągowie. Nie no, wypoczywam tutaj bardzo. W tym roku miałam tydzień urlopu, właśnie mi się kończy, ale po trzech dniach pomyślałam sobie, oj, chyba jestem już tutaj miesiąc, bo, bo bardzo szybko się tutaj regeneruję, także zazdroszczę wszystkim, którzy mogą tu przebywać częściej niż ja.
Publiczność oprócz zmagań na hipodromie mogła także posmakować dań przygotowanych przez Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Turystyki Wiejskiej w Pieckach. Był smalec ze skwarkami czy grzybami, pieczywo, ogórki kiszone, ciasta, pierogi z kaszą gryczaną i zupy.
Wszystkie potrawy są bardzo smaczne, bo są robione sposobem domowym, do, Wy, wypróbowane receptury, które gospodyni mają w swoich domach i którymi się dzielą, prawda. Stowarzyszenie nasze zorganizowało i organizuje szereg kursów takich żywnościowych, gdzie właśnie wymieniamy się tymi przepisami kulinarnymi, jak również uczymy się robić i je od strony praktycznej te produkty kulinarne.
Zawody jeździeckie odbyły się w gminie Piecki po raz pierwszy i z pewnością nie ostatni. Impreza ma szansę wpisać się na stałe w kalendarz gminnych wydarzeń.